Cześć kochani, pozdrowionka z Bandery, czyli z kowbojskiej stolicy świata, z miejsca, w którym byłam już wcześniej parę razy. Jedno z moich ulubionych miejsc tutaj w ogóle w Teksasie, muszę powiedzieć, a jeszcze znajduje się bardzo blisko miejsca, w którym mieszkam, bo jest 44 mile ode mnie, czyli tak godzinka drogi. No a dzisiaj jestem tutaj 8 kwietnia 2024, bo dzisiaj jest dzień całkowitego zaćmienia, które przechodzi przez Stany. No i Bandera, czyli ta okolica generalnie tutaj jest na trasie tego zupełnego zaćmienia, tak? Bo ten pas zaćmienia jest dosyć ograniczony i zaćmienie całkowite będzie tutaj trwało 4 minuty i 5 sekund. To jest jedno z najdłuższych, powyżej 4 minut. Najdłuższe chyba jest kawałeczek jeszcze na północ, bardziej 4 minuty 27 sekund, czy coś w tym stylu. Więc tutaj też stosunkowo długo to będzie trwało. Powiem szczerze, nie byłam aż tak mocno podekscytowana na to wydarzenie, ale jednocześnie no, mieszkając tak blisko, no, wiedziałam, że tutaj trzeba być. To, co mnie zaskoczyło najbardziej, to to, że w tej chwili w tym małym miasteczku Banderze jest bardzo spokojnie, a już na parę, chyba na 2 miesiące wcześniej pojawiały się ostrzeżenia, że tutaj będą się działy jakieś dantejskie sceny w ogóle, że te county lokalne wydawały ustawy takie emergency preparedness, tak, żeby się przygotowywać na stan takiej podwyższonej gotowości. Były artykuły, żeby przygotować się na chaos, na katastrofę, że mogą być braki benzyny, że mogą być braki jedzenia, tak, że mogą być problemy z zasięgiem, żeby kupić leki. Ja kupiłam dodatkowe baki benzyny, tak, które <laughs> mam w domu, więc tutaj spodziewano się najazdu po prostu dzikich tłumów. Były różne takie szacunki, że do miasteczka, które ma 25 tysięcy osób, może przyjechać od 120 do 500 tysięcy ludzi, tak? Ale generalnie nikt nie był w stanie tego przewidzieć. I ja tak samo, cały ten weekend obserwowałam, cały tydzień właściwie obserwowałam, no i wszystko wyglądało ok. Dzisiaj przyjechałam do Bandery rano o 7. Generalnie nie było, było zero korków, tak? I w tej chwili już to zaćmienie się zaczęło.
Mam okulary w samochodzie, zaraz po nie pójdę, a w torebce chyba też mam. Zaczęło się w sensie takim, że to trwa 3 godziny, ale to całkowite będzie przez 4 minuty. Pogoda jest pochmurna dzisiaj. Raz na jakiś czas właśnie tak można w to słońce spojrzeć i przez okulary widać, co się dzieje. No ja najbardziej jestem ciekawa tego, czy to będzie takie, czy to się zrobi noc, tak? No może noc nie, ale jak ciemno się zrobi przez te 4 minuty. Więc po to tutaj przyjechałam. A druga rzecz jest taka właśnie, że ciekawiło mnie, jak to będzie wyglądało logistycznie. Widać, policji jest więcej i też słyszałam, że w ogóle siły federalne były tutaj wysyłane na ten cały ciąg zaćmienia, bo właśnie nikt nie wiedział, czego się spodziewać, takie jak to będzie. No a wychodzi na to, że jest całkiem, całkiem przyzwoicie jak do tej pory. 15 minut przed zaćmieniem. Jak przechodziły chmury raz na jakiś czas, to widać bez okularów ten taki właśnie rogalik, tak? Przez okulary to nic nie widać. Chmury robią się cięższe i gęstsze, więc wątpię, że cokolwiek tutaj będzie prześwitu. Zobaczymy teraz, jak się zaciemni. Jest teraz 8 minut przed zaćmieniem i słucham komentarzy ludzi. I ktoś mówi, widzicie, jak się światła uliczne zapaliły? No i faktycznie światła są włączone. 5 minut do całkowitego robi się bardziej szaro. Widać to. Nie wiem, czy to widać na nagraniu, ale tak po okolicach jak się patrzy, to się robi faktycznie tak ciemnawą, a to jeszcze trochę. Pierwsza 30, za minutę zaczyna się całkowite zaćmienie. No i widać, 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 robi się ciemno. Na kamerze nie widać, ale na... O kurczę, robi się ciemno. <laughs> Wow. Pierwsza 31, słuchajcie, jak w zegarku. Robi się normalnie ciemno. Ale jaja. <laughs> Ale niesamowite, wiecie co? Nie, no niesamowite. Robi się noc. Wow. O kurczę. <laughs> Ale ja... <laughs> Wow. To jest, powiem wam, to, na co ja czekałam. Ja chciałam zobaczyć, czy to się zrobi noc. Zobaczcie światła. <laughs> Przed chwilą nagrałam ten znak bandery w dzień, ale niesamowite. Zobaczcie tu, jak ciemno. Niesamowite. Wow. Nie, no to jest warte przeżycia, naprawdę. Ale kurczę, no. 32. Jeszcze będzie, to jest jeszcze 3 minutki. <laughs> Normalnie nocne. Ja znam Banderę z nocy. Więc tutaj o tej godzinie się chodziło imprezować do baru. <laughs> Znaczy nie o tej godzinie, tylko w takich warunkach. Wow. No niesamowite, naprawdę. <laughs> Normalnie noc, nie? Normalnie noc, zobaczcie. Tak by się ktoś zastanawiał, jak Bandera w nocy wygląda, to właśnie tak. Niesamowite. Jest godzina 1:33 po południu. Wow. Super. Super, naprawdę. Jeszcze minutka i dzień wstanie z powrotem. <laughs> No, pierwsza 35, zaćmienie powinno się już w tej chwili kończyć i powinien zaczynać się dzień. <laughs> Już się rozjaśnia. No już widać na nagraniu nawet, no. Tak jakby ktoś światła włączył. <laughs> Normalnie, zobaczcie to, nie? Normalnie światła się odpaliły i niebo się robi jasne. Ale jaja. Wow. O, na motorku ktoś sobie jechał przez zaćmienie z muzą. I dzień dobry. Lampy się jeszcze palą. Całkiem, powiem wam, <laughs> całkiem spore przeżycie, naprawdę. Chciałam zobaczyć jeszcze, jak lampy tutaj zgasną. Czekam na tą lampę, jak się wyłączy. Bo ona się ostatnio włączyła. Ale robi wrażenie. Naprawdę robi wrażenie ta zmiana. To jest właśnie to, powód, dla którego uważam, było warto tu przyjechać. Nie żeby obserwować tą tarczę, chociaż też by było fajnie ją widzieć po ciemku na pewno, <laughs> ale żeby zobaczyć właśnie, jak jest różnica z dnia na noc. O, zgasła. Dzień nastał. Ta pierwsza, znaczy ta ostatnia się zapaliła i pierwsza zgasła. Okej, kochani. Pozdrowionka warto było. Warto było. Pozdrowionka z dziennej bandery teraz. Pa, pa.